Siemano, dziś jesteśmy na Hellcase'ie, potwieram sobie te skrzynie z C S K, y, które są na stronce, typu Kilowatt, Revolution, Recoil, no ich jest ogólnie dużo, więc wszystkich na pewno nie otworzymy. Otworzymy może sobie te i może parę z tych dolnych, y, no ale sprawdzimy, czy coś wypadnie. Jak to wygląda w ogóle procentowo? Ty, no jest pół procenta na to, na to zero przecinek dwa pięć. Kosy nie ma. Okej, czyli to po prostu tak typowo pod skiny jest chyba. No i są większe procenty na pewno niż w C S-ie. Także zobaczymy, ale przed tym jeszcze oczywiście chciałbym Cię zaprosić na stronkę, bo jak wejdziesz sobie w pierwszy link w opisie albo po prostu na stronkę i w promo code wpiszesz sobie kod Svert, to dostaniesz siedemdziesiąt centów na start oraz dziesięć procent więcej przy doładowaniu Twojego portfela, także zapraszam. Dodatkowo jak będziesz wpłacał, to każda złotówka wpłacona z kodem Svert do ko-, do dwudziestego siódmego września to jeden los więcej w losowaniu na Shadow Daggersy, Tiger Tooth, A W P Wildfire oraz U S P Printstream. Także jak będziesz wpłacał, to wpłaty nagrywaj i wysyłaj mi na Discordzie, więcej info masz w opisie. A poza tym jeszcze masz kolejny giveaway, który masz link w opisie do niego, tam jest konkurs na pięćdziesiąt dolarków. Proszę bardzo, na stronce kolejny konkurs. Musisz płacić po prostu dwa dolarki z tym kodem, co widzisz tutaj. Otworzyć tą skrzynkę i wtedy bierzesz udział, a dodatkowo właśnie jak właśnie, <laughs> właśnie jak właśnie, jak nagrasz film z tej wpłaty na ten konkurs i mi wyślesz na Discordzie, no to jeszcze weźmiesz udział w tym na Shadow Daggersy, więc chyba git opcja, co? Dobra, trochę to się poprzedłużało, lecimy już do tych skrzynek. Kilowacik, trzy dolarki. Pokaż, co ty mi dasz. W ogóle mamy ten tysiąc dolarów, bo nam fajnie dało w poprzednim odcinku. Jak ktoś nie widział, to zapraszam, żeby sobie obejrzał, bo dało niesamowicie. Dobra, tutaj na razie syf. No ale jak to są skrzynki z C S A przeniesione, no skrzynki z C S A nigdy dobrą sławą nie były. Jak to nazwać? Objęte, bo dawały po prostu... Wiadomo, jak dają skrzynki w C S-ie. Może tu będzie lepiej. Jest jakiś fioletowy. W końcu coś innego niż niebieski. Okej, on jest za trzy dolarki. Dobra, zostawmy tego kilowata. Może kiedy indziej tego Zeusa dropniemy. Yy, I Revolution Case. Tu nawet dropnęli jacyś ludzie. Bo to jest trzy procent na tego Temaka i pięć procent na headshota. No to spoko. To otwórzmy trzy za dwanaście dolarków. Czy nam coś tu wleci? Oj, ten wild... Uuu! Oj, drugi będzie? Myślałem, że dwa, ale jest czerwony skin. Za siedem dolków. No dobra, niech se będzie. Ważne, że coś poleciało dla nas.
Tu już większa lipa będzie. Dobra, pójdźmy do następnych. No. O, te pięć dolarków kosztuje ten Afarosaurus. No ale to na minus, bo reszta dała słabo. Ja tu z dużym jakimś nastawieniem nie, nie wchodziłem w te skrzynki. A, jest za, głoś-, za głośno w ogóle jest otwieranie. No to sorry, będziecie mi przez pierwsze pół odcinka za głośno to. Eee... Ice Colet za osiem dolków. No to, to jest spoko drop, tylko ta reszta tam tak nie chciała dać. No prawie Chromatic Aberration. Dobra, weźmy z tego recoila, pójdźmy. Dreams and Nightmares to jest skrzynka, którą w C S-ie bardzo ludzie polecają, że dropi tam. Znaczy tam są fajne chyba kosy, ta? Ale tu nie ma kosy w tej skrzynce na Hellcase'ie. Ale dobra, ten Rapid kosztuje cztery złote przecież. O, więcej. Pójdźmy do jakichś takich lepszych może. O, Anubis, co jest w Anubisie? O, tu jest kosa. Jest Eye of Horus i jest Apep Kursik. No to otwórzmy sobie tak z dziesięć. Jak wygląda otworzenie dziesięciu? <laughs> Ja pierdyle. dziesięć skrzynek naraz. I jest shit. dziesięć dolków, no to dziesięć w plecy. Jeszcze raz. O, jakiś sobek i jakiś tutaj skaraba. Skarabrasz. Uuu, to trzynaście. Ej, jest profit. trzydzieści jeden dolków z dwudziestu. Dobra, jeszcze raz. Dawaj Apep Kursika. Eye of Horus tam był. Ale znowu siada nam ten. Dwa razy nawet nam siada T P dziewięćdziesiąt. Ale teraz niestety minus. I jeszcze raz otwórzmy tak razy. Aby to dziesięć. Ojejku, te kosy tak. A tam Eye of Horus. I ja tu wierzę, że coś tu może wypaść. Nawet jakoś tak. Jeszcze raz. Oj. Dobra, zostawmy tą skrzynkę. Bo nas tutaj zje to. Brawo Case'a? No na pewno chcę otworzyć Brawo Case'a. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ktoś nawet dropnął, kuźwa, Golden Koja. Dobra, raz dziesięć za sto dolarów, proszę bardzo. Dupa. Nie wyszło nam. Ej, siedemdziesiąt pięć dolków. To jakoś dużo nie straciliśmy. Myślałem, że stracę tak za sto dolarów, a straciliśmy tylko dwadzieścia pięć.
No sypnij. Ej, sto czterdzieści trzy dolary, co ja tam trafiłem? Nawet nie widziałem, ale na profit czterdzieści dolków. No to w takim razie można jeszcze raz otworzyć, jak tu profit wpada. Nawet nie wiedziałem, co tam tyle kosztuje. Overgrowth, patrz to. To będzie kosztować. To będzie też dobre. sto jedenaście, a ten Overgrowth jest za ile? Za trzydzieści pięć. No i znowu profit, nie? Jakiś piąty level wbiłem. Oj, oj, oj. I Brightwater prawie. Dobra. I tam widziałem w ogóle jeszcze, oprócz tego, Weapon, weapon case. Hahaha. Fajny prezent na Hypnotica. Na Case Hardenta też. Otwórzmy razy dziesięć. Aha, bo tutaj... Ej, ale to nie jest źle, bo to jest w ogóle, patrzcie, najtańszy skin, jaki tu może wypaść, kosztuje dwadzieścia osiem dolarów, a otworzenie jednej skrzynki jest czterdzieści, więc otwórzmy za czterysta. Najwyżej będziemy mieli trzysta w takim razie, ale to przy złych wiatrach. Ultrafiolety same poszły. No i patrzcie, i wydałem czterysta i mam trzysta trzynaście. No niby zabrało, ale no nie ma obawy, że na przykład dostaniemy pięćdziesiąt dolków. Takie one w miarę bezpieczne są, tylko trzysta dwadzieścia jeden. Otwórzmy jeszcze raz. No ja chcę Case Hardenta. Ej, Dragon Tattoo jest. To jest drogie. Okej, jesteśmy na zero w takim razie. I się pojawiliśmy tu za sto dwadzieścia jeden dolków. Dragon Tattoo wyleciał. Ajajaj. Oj, Hypnotic. Ej, no nie dropnie nam to. To jest pół procenta. Na, nawet gdyby ta M K nam dropnęła. To była G. Ja, ostatni raz. I zobaczę, jaka tam jeszcze jest droga skrzynka. Dark Water. Okej. U S P. Ze sto dolków. No to na zero. No kurwa, kusisz, diable. No już miałem nie otwierać. Wiem, że ten, ale... No kusi diabeł. Kusi. Już mnie nie kusi. Już mnie zdenerwował. trzysta jedenaście dolków. No kurde no. Co tu jeszcze jest takiego mocnego? Weapon dwa, Weapon trzy, Esport coś tam. Okej, to to było takie z najmocniejszych. Dobra, zostawmy to. Czy w ogóle na Case Battle możemy z tym pójść? I czy ja coś mam w... Mam trzydzieści dolków w ekwipunku. No trochę minus wyszedł. <laughs> Da się je w ogóle dodać na... Da się dodać. No to pozdro.
Ej, nie dodały się. Czemu się nie dodały? Dreams and Nightmares. Ej, czemu one się nie... A, bo muszę tutaj kliknąć. Eee, weapon. Kuźwa. <laughs> Nie denerwuj mnie. Weź mi to dodaj po prostu. O. E, brawo. I na farta... Jak... I na farta jak mamy Dreams and Nightmares, to jeszcze Dream dodamy. dwieście pięćdziesiąt cztery dolki. Spróbujmy na trzech. Taką bitwę zasadźmy sobie dzisiaj. Dobra. Stanie nam trzysta trzydzieści sześć, jak to przegramy, plus to, co dostaniemy jako zwrot. Ale my tego nie przegramy, co nie? Dream? A. Dobra, już mi się jakby, jakby już mi się odechciało wszystkiego, nie? Jak gościu ze skrzynki za pięćdziesiąt dolarów dropi czterysta. Już mi się odechciało wszystkiego. Jednym dropem przebił całą bitwę o sto pięćdziesiąt. Chyba że wypadnie nam tu jakiś case hardened, to nas może co najwyżej uratować. Ale no tak to już my tylko dajemy. No bitwa ładnie da na plus. A raczej nie dla nas. Bardzo mnie to boli w serduszku. O, ty! Kuźwa, to sto dwadzieścia dolarów. Trochę się zbliżyłem, ale nic mi to nie da. Please. No i to już są te słabsze weapony, to nie wiem, co tam by musiało wypaść, żeby to nadrobić. Niestety. Raczej trzeba się pogodzić z przegraną. Hmm, ale dużo dała bitwa, w ogóle, w ogóle prawie każdemu na plus dała. Zobacz to, temu dało pięćset czterdzieści cztery, mi dało dwieście sześćdziesiąt osiem, więc już też powyżej tego. No jeszcze ten by musiał tylko dobić, a raczej, raczej to jakoś dobije na zero. Więc dobrze było, ale Masterpiece na samym początku zabił cały smak. Niestety. Niestety. Nie dołączę do was za pięćset. Mogę jeszcze jedną jakąś zrobić bitewkę.
Jakby tak kurwa Diamonda zrobić? Nie wiem, co w tej skrzynce w ogóle jest, nie znam jej, ale ją dodam. Dodam też sobie Empyrean. Na, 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 na. I dodajmy Hardenty. O! No spróbuję. A spróbuję, co ja się będę. Proszę bardzo. Dawaj to. Grube pieniądze. Diamond, proszę. Diamondzik, diamondzik, diamondzik. Aha. Okej. Ale gówno. Chociaż najwięcej dropnąłem, ale no brakuje pięćdziesięciu dolków mi, to nie wiem. A, już, mnie, już się odgonił. Dlaczego ty mi to robi? Patrz, jeszcze kosę dropnął, co to jest? Se zgarnął dziewięćset dolków. A jak zwykle. No. No cóż, w ostatnim odcinku wyszliśmy na bardzo fajny plus, a dzisiaj no straciliśmy. No tak to już bywa. Raz, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Także ja dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętaj widzu, promocyjny kodzik, sobie wpisz kod Svert. Nie zapominaj o konkursie na koskę i tak dalej. No i również nie zapominaj o tym, że jak będziesz wbijał do tego konkursu, to jak wyślesz mi film, to bierzesz udział w tym i w tym na Shadow Dodgersy konkursie udział. Z dwa w jednym, bo tu nie wbijacie, ja nie wiem, wy tu nie wbijacie w ogóle. Jest jedenaście osób, a zostało dwanaście dni. Więc nie, jeszcze, że tym bardziej, że dwa w jednym. <laughs> To wbijaj, a my sobie w ogóle będziemy zbierać te wartagi, bo chcę tego Vortexa otworzyć, to jest fakt. Mamy dziesięć, myślę, że dobijemy za niedługo i zrobimy coś z tego. Także dzięki, że byliście, słyszymy się w następnym filmie i siemano.